Witam Was serdecznie i zapraszam Was na kolejny odcinek. Dzisiaj chciałem przybliżyć Wam swoje pierwsze godziny na terapii, co tam zobaczyłem, usłyszałem, z czym tam przychodziłem i co dostałem. Zapraszam serdecznie. Witam Was, kochani. Dzisiejszym tematem, tak jak mówiłem, będą moje pierwsze dni na terapii, czego się dowiedziałem, co zobaczyłem, co odnalazłem w sobie. Dowiedziałem się, jaka może być moja droga. Ale nim przejdę do tego tematu, chciałbym wrócić do, może odpowiedzieć na pytanie, które pojawiło się po tym moim pierwszym odcinku. Co myślę o zaszyciu się, bo akurat tego tematu nie podejmowałem. Zaraz powiem dlaczego. Zaszyciu się, czyli esperal. No, w tej chwili mamy to w postaci albo tabletek, które są zaszywane, albo zastrzyku, prawda? Dla mnie osobiście jest to temat, jest to rodzaj, nie temat, a rodzaj straszaka, który mówi do nas: napijesz się, pójdziesz na słoneczne wzgórze tak zwane, albo wytrzymasz. I my musimy zdecydować, prawda? Dlaczego w ogóle nie poruszałem tego tematu i dlaczego gdzieś nie sięgnąłem po niego. No, dla mnie osobiście wiąże się to, gdzieś wyrzuciłem to ze swojej głowy po tym, jak byłem na detoksie i to tam na zajęciach terapeuta Zadał pytanie naszej grupie, było nas tam około 15, zadał pytanie, <clears throat> który z nas zaszył się kiedykolwiek i było podniesionych rąk około 10. I padło następne pytanie, które osoby wytrzymały do końca, ewentualnie utrzymały abstynencję po okresie, gdy skończyła się wszywka. No i jakie było moje ogromne zdziwienie, gdy już żadna ręka, żadna ręka nie była podniesiona. Także wiedziałem, że to nie jest sposób na rozwiązanie czegokolwiek. Wiedziałem też z własnych doświadczeń, że mogę sobie dać radę, czyli nie pić nawet do roku i półtorej, bo tak się zdarzało. Także a jeśli chodzi o dzisiejsze spojrzenie na zaszywanie się, no cóż, moi drodzy, jeśli ten okres zastraszenia będzie to okres potrzebny danej osobie do tego, żeby dojrzeć, że alkohol jest jakimś problemem w jego życiu i coś chce ze sobą robić, może być też to jakieś rozwiązanie. Ale tak jak mówiłem wcześniej, jeśli szukamy dzięki niemu, szukamy czegoś, co da nam czas, czyli ten okres roku, żeby tylko coś podreperować, to musimy mieć świadomość tego, że ciężko nam będzie utrzymać do końca ten okres straszenia, tak go nazwę, a tym bardziej ciężko nam będzie utrzymać po czasie, gdy on już przestanie działać. Ale tak jak mówię, każdy musi szukać swojej drogi. Teraz wróćmy do tematu dzisiejszego filmu, czyli pierwsze dni Pierwsze dni na terapii. Co ja, idąc na terapię, <clears throat> wiedziałem? W zasadzie wiedziałem, że takie dwie podstawowe rzeczy, że nie wolno pić, a oczekiwałem od terapii, że dowiem się, jak zrobić, by nie pić. To w zasadzie były te dwie rzeczy, z którymi tam się udałem. I tak jak wam opowiadałem, że czułem się w zasadzie jak ten zbity, samotny pies. Zbity, samotny pies, który wkoło siebie nie ma żadnej przyjaznej duszy i ręki. No i jakie właśnie było moje zdziwienie, gdy na grupie terapeutycznej osoby, które się wypowiadały, miały taki sam problem, tak samo się czuły i były tu ze mną. Wiecie, tak bym powiedział, że bardzo obrazowo poczułem się wtedy tak, jak idąc sam, osamotniony, zbity i nagle ludzie wkoło podają mi ręce i idą ze mną w tym samym kierunku. Już to, kurczę, dało mi takiego powera, że znaczy dało mi taką wiarę, że to jest to miejsce, do którego wcześniej, może nie wcześniej, do którego dobrze, że przyszedłem. Jednocześnie dowiedziałem się o chorobie swojej, że nie jest to w ten sposób, że jest jakaś złota recepta na nią, prawda? I że ja tą receptę, <clears throat> tak jak tu mamy przy przeziębieniach, prawda? Wrzucę, dostanę tą receptę od terapeuty i czy od innych ludzi i z tym wyjdę na świat i wspaniale sobie będę radził. No takie było moje myślenie.
A tu się dowiaduję, że to jest troszkę odwrotnie, że w zasadzie to ja mam wymyśleć dla siebie tą receptę, a w tym pomogą mi inni, którzy są na terapii i terapeuta. Wiecie, to bardzo mi się to spodobało, gdy powiedziałem słowa dzięki tobie, Olu, a usłyszałem nie Sławek, dzięki sobie. Dzięki sobie ty sobie możesz pomóc. Wiecie, ja jeszcze tego, to było tak wszystko świeże we mnie, że ja jeszcze nie do końca to czułem. Ja miałem to bardziej tu wszystko w głowie, a nie tu. Tu, można powiedzieć, była pustka. Była pustka, którą zrobił alkohol. Którą zrobił alkohol. No i cóż zrobić? Ale okazało się, że nie jest to tak, że ja tą drogę trzeźwości zaczynam od dzisiejszego dnia. Nim zacznę ją od dzisiejszego dnia, okazało się na tej terapii, że ja muszę wrócić najpierw do tyłu. Padło pytanie, ale po co to rozgrzebywać? Takie było moje pytanie. Ale po co mam rozgrzebać to, co było złe, jak ja chcę robić dobre? Ale tak jak mówię i podkreślam, to były pierwsze dni mojej terapii. Co temu jeszcze towarzyszyło? Mówiłem o tym, że strasznie się bałem. Bałem się. Był lęk, uczucie, które, jak ja to mówiłem, strasznie nie lubiłem tego uczucia i no wiecie, alkohol dla mnie był dobry na wszystko. Na uśmiech, na łzy, na lęk.
A tu bez niego musiałem się z tym lękiem złapać, po prostu złapać. I kurczę, na tej właśnie pierwszych zajęciach też dowiedziałem się, że lęk nie jest wcale taki zły. Że lęk to uczucie, jedno z wielu, które powinniśmy zacząć kochać. To lęk nam coś pokazuje. To lęk <clears throat> pomaga nam w tym, żebyśmy się mogli zatrzymać i czemuś się przyjrzeć. Wiecie, to było dla mnie niesamowite, gdy ja to usłyszałem. I to, że ja go czuję. To było też niesamowite. <clears throat> No i temat, który też był poruszony. Zacznij dbać o siebie. No jak? No przecież utrzymuję higienę, tak odpowiedziałem. Prócz tego, no co ja mogę zrobić? No nie piję. Ale zaraz, chwilę. Zastanów się, co ci dawał alkohol. Gdzie go piłeś? Po co go piłeś? I na te pytania, kochani, właśnie musiałem sobie odpowiedzieć po pierwszych godzinach terapeutycznych. Kończyłem je z taką myślą, że przed samą terapią miałem tylko w głowie słowo muszę, a po pierwszych godzinach terapeutycznych miałem jeszcze oprócz słowa muszę słowo da się. I uwierzcie mi, drodzy, w to, że się da. Próbujcie, bo warto. Pozdrawiam Was serdecznie. Pamiętajcie, głowa do góry. Trzymajcie się do następnego odcinka. Pa, pozdrawiam.